W kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Minecraft. W tym odcinku chciałbym wam tylko pokazać, mam stack, wow, mam stack żelaza, idę. Idę, idę, idę. Może ze skrzynki jakieś wziąłem, bo nie pamiętam, żebym miał stack żelaza. No dobra. Chciałbym wam w tym odcinku pokazać nową drogę, za którą jest most, który właśnie widzicie, trochę jak zamek wygląda wejście. Wchodzimy, wchodzimy. No i idziemy tutaj. I tutaj nic na razie nie ma, ale będzie. I tam jest ta wieża ukończona. I to właśnie wam pokażę. Tą wieżę też. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, że to już jest wersja Minecrafta 1.4.7. To tylko są poprawione trzy błędy. To nie będę wam wszystkie, to nie będę wam pokazywał. No ale jest 1.4.7. I tu jak widzicie, co wy sobie... O, są poprawione linie kolejowe. Klikami to się włącza, więc to jest wszystko poprawione. I tu wszędzie też tak samo peron 1, peron 2, to też jest nowe. I tu jest wejście do tej wieży w metrze. Trochę co było już w poprzednim odcinku, ale nie dokończyliśmy tej wieży, bo ja sam zrobiłem jeszcze. Byłem w tym moim tajemniczym portalu, który jest ukryty. Wziąłem jasnobłysk. Łeta. Mam tylko 3, jednego mi brakuje. Okej. Więc to tak fajnie wygląda. Okej. I idziemy na dół. W tym odcinku jeszcze trochę może pokopiemy. O, teraz wam to zaprezentuję.
I to sobie jedzie z powrotem. Tylko to jeszcze trochę popchniemy. Okej. Ile już czasu minęło na filmiku? Aha, i ktoś mnie jeszcze subskrybował. O ile pamiętam, to jest Goliat. Z Bufordem mi się jakoś kojarzy. Chociaż nie wiem, czy ktoś taki w ogóle jest. Ile? 3 minuty, okej. To w tym odcinku idziemy. A lagi. O, już nie. I potworki mam wyłączone. Jak budowałem ten most, to wyłączyłem, bo przed chwilą go wybudowałem. Tu mam trzcinek i umiem robić placek dyniowy. W następnym odcinku, następny odcinek będzie taki, że gotujemy wszystko. No takie rzeczy. Jajka też są przydatne do tego placka dyniowego. To jajka też będą. Aha, i jeszcze coś nowego. Wchodzimy tutaj. Tu pisze, nie ma piecyków, chociaż już chyba było w poprzednim odcinku, tylko jest piętro -1. Te piecyki raczej były. Dynie nazbieramy na placki dyniowe. Piętro -2. Tu będą arbuzy rosły. Albo dynie też. I tu jest piętro -3, nie przeczytałem. Piętro -3. Ale tam nic nie ma. Idziemy teraz pozbierać trochę trzciny. Chociaż głupio laguje, to może zaraz skończymy. Pauzę włączę. Okej, jednak nie. Wow!
Coś mi się zacięło, że cały czas mi rozwalało. Trzciny nie musimy zbierać, bo już cukru mam dużo, sami widzicie. Mam pieczone ziemniaki oczywiście. Idziemy tutaj. Kurde, czemu się zacina ten głupi przycisk? No Boże! A mi się musi zacinać. No jak nie lag to to? Boże! No gdzie? No. Takie coś to ma być. Teraz pójdziemy jeszcze do tej naszej przedostatniej szklarni. I tak. Zrobię też takie odcinki informacyjne będą o moim kanale. W tych odcinkach będę przedstawiał różne... No, to znaczy nie będę przedstawiał, tylko te odcinki będą krótkie i będę w nich przedstawiał informacje dotyczące mojego kanału i moich filmików na YouTube.
Tu mamy jeszcze ziemniaki i to wszystko, ale kit z tym. Okej. Więc na ten odcinek to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie. Wszystko oprócz tych lagów, bo mnie one też denerwują. Jak zapewne was. No więc kończymy. Cześć!